Cześć moi drodzy, dzisiaj witam Was w ogrodzie zimowym. Zobaczymy, jaki jest stan roślin po miesiącu od wykopania, bo to jest około 30 dni, no niektóre troszeczkę więcej, ale generalnie po miesiącu od wykopania. Tutaj na dole oleander variegata. Na razie, jak widać po liściach, ma się bardzo dobrze. Obok tego oleandra cytryna variegata, która bardzo kiepsko mi rosła. Zobaczcie, jak ona jest krótko obcięta tutaj. Te pędy wszystkie są poobcinane. Ja myślałem, że już jest po niej. Posadziłem ją do gruntu, bo była taka słaba, ale w gruncie odbiła. Zobaczcie, to jest pęd gruntowy i to jest pęd gruntowy. I na razie ma się świetnie. Podlewam bardzo oszczędnie. Także może rzeczywiście roślinka jeszcze się wybierze i będzie z niej pociecha. Tutaj zimuję na mokro, w kastrze z wodą. Na dnie troszeczkę wody, nie za dużo. Dwa papirusy, cibory, wariegaty i zwykłe. No wariegaty teraz nie widać wariegacji, mało światła. Po pędach widać, że są białe z wariegacją, po liściach już niekoniecznie, bo mocno podeschły. Zimuję tutaj w tej kastrze również trzy kolokazje. Pierwsza z nich to jest Midori Suri. Midori Sur. Midori Sur. Tutaj mamy Milky Way. To jest drugi listek Milky Way'a. I trzecia to jest Mojito. Jak na razie zimowanie przebiega bez żadnych problemów. Kolejne roślinki. Fuksja. Fuksja, której to nie jest ta zimująca w gruncie, to jest zwykła fuksja, ale zrobiłem sobie nową sadzonkę, chcę puścić roślinkę na drzewko i jej w ogóle nie usypiam. Zostaje minimalnie podlewana, zachowała liście. Do niedawna jeszcze kwitła, pewnie za chwilę zacznie kwitnąć po raz kolejny. Tutaj mamy Musa balbisiana. Najwyższy mój banan w tym roku, nie ciąłem liści. Około 4 metrów wysokości. Kordylina zielona australijska. Wykopałem, nie chciało mi się jej zabezpieczać, uznałem, że ją wykopię. Poza tym i tak miała zmienić miejsce docelowe, więc musiałbym ją wykopać w roku przyszłym. Więc uznałem, że lepiej, żeby ją wykopać przed zimą. Przezimuję ją w ogrodzie zimowym. W przyszłym roku pójdzie na miejsce docelowe i dostanie już zabezpieczenie i kolejne lata zostanie w gruncie. Z tyłu alokazja brisbanensis, alokazja portora, alokazja calidora. No wszystkie sobie tutaj zimują. Jak widać, już liście podsychają. Całkowicie na sucho zimowane, bez żadnego podlewania. Z tyłu tutaj pod tym żółknącym liściem kaliandra, którą dość mocno przyciąłem, ale również zachowała zielone listeczki, minimalnie jest podlewana. Cytrynka, prawdopodobnie cytrynka Meyera. Jak widać po stanie liści ma się bardzo dobrze. Ma kilka owoców. Po wykopaniu gdzieś tam kilka razy ją przestawiałem, kilka owoców niestety obleciało. Zostało, o tam są jeszcze dwa z tyłu, nie wiem, czy będzie widać. W sumie ma ze 4 owoce może, ale to też nie za dużo, nie ma takiej potrzeby. Ważne, żeby drzewko zachowało dobrą kondycję, a owoce w tym momencie są nieważne. No i zobaczcie, moi drodzy.
Kwitnące kanny, tak na tle tego ciemnego słupka Wam pokażę. To jest ta moja perełka tegoroczna. Canna Tenerife Variegata bądź Light Sunset, jak kto woli, bo dwie nazwy występują przy tej kannie. Zobaczcie, kanna, która ma w tej chwili 1,40 m. Wykopałem ją we wrześniu, wstawiłem do ogrodu zimowego, ponieważ była późno kupiona, kupiona dopiero w czerwcu, więc sezon wegetacyjny skrócił się o ponad miesiąc. Uznałem, że należy ją podtrzymać jeszcze w ogrodzie zimowym, żeby się ładniej rozwinęła. No niestety tutaj już te stare pędy, o te przekwitłe już dostają takie nieładne brązowe liście. Muszę zresztą generalnie ją wypryskać troszkę na grzyba, bo to chyba jest też choroba grzybowa. Także dzisiaj zaraz po nakręceniu filmika opryskam ją. Co prawda te pędy będą i tak za chwilę ścięte. Już ten z przekwitłymi kwiatami, ten właściwie mógłbym teraz go wyciąć przy ziemi, bo jak widzicie, nowe pędy są idealne. Są zieloniutkie, bez żadnych przebarwień. Piękna wariegacja. No a te stare już są, że tak powiem, po całej jesieni, czyli po tej deszczowej jesieni, dlatego są takie nieładne. Ale prewencyjnie wypryskam ją na grzyba. Pamiętajmy o tym, że wszelkie choroby kan, nawet takie niegroźne, mogą prowadzić do tego, że roślina się osłabi i będzie bardziej podatna na jakiegoś wirusa. Także lepiej niwelować to wszystko w zarodku. Dobrze, przechodzimy teraz do kolejnych roślinek. Tu przed nami banan śnieżny, Ensete glaucum. Banan, który no bardzo słabo zimuje, wszyscy tak mówią. No ja tego nie potwierdzam, bo na razie mam go teraz trzeci rok. Pierwszą zimę przezimował jako maleńka sadzonka, drugą jako taka średnia, całkiem nie najgorzej przezimował. Co prawda wziąłem go do domu chyba w marcu, bo nie chciał wystartować. Wszystkie banany wystartowały, on nie chciał, więc w marcu poszedł do ciepłego pokoju i wystartował. No i zobaczymy. Wszyscy mówią, że czym większy, tym gorzej zimuje. No zobaczymy, okaże się. Tutaj zaraz za nim Xanthosoma violaceum z tym wielkim liściorem. Też całkowicie na sucho. Te wszystkie rośliny, które teraz będę pokazywał, są zimowane całkowicie na sucho. Jak przejdziemy do tych, które podlewam, to wtedy powiem. Tutaj z tyłu jeszcze jedna kordylina Torbay Bazer, taka z białymi paseczkami wariegatycznymi. Z tyłu Musella laciocarpa. A tutaj ten bananek z przodu, te dwa czerwone pnie, to jest Red Daka, Musa acuminata Red Daka. I tego bananka właśnie dzisiaj za chwileczkę odrobinkę podleję. Dam mu parę kropelek wody. Akuminaty można podlewać, nie za dużo oczywiście, ale można podlewać. Kolejna moja kanna, która cały czas kwitnie, to jest kanna Tornado. Kanna, która bardzo słabo mi w tym roku rosła i dlatego też znalazła się w ogrodzie zimowym, żeby jej przedłużyć troszeczkę sezon. Nie wiem dlaczego tak słabo, w poprzednich sezonach rosła przepięknie. To są też kanny o bardzo małych kłączach, takie bardzo drobniutkie kłącza. Zarówno Light Sunset, jak i tutaj Tornado i jeszcze taka Yellow Tiger, która mi przychodzi w tej chwili do głowy, mają takie bardzo drobne, wąskie kłącza. Te kanny powinno się zimować, powinno się dzielić generalnie dopiero wiosną. One będą lepiej zimowały w całej karpie. Ja niestety dzielę wszystkie kanny jesienią, staram się akurat te gatunki kan tak podzielić, żeby te kłącza zostawały odrobinkę większe. No ale jak widać, nie zawsze to się udaje i ta właśnie kanna Tornado to jest kanna zostawiona przeze mnie w sezonie 2022-2023 jako taka średnia karpa. Okazało się, że przezimowała słabo i cały sezon słabo rosła. No na szczęście nie straciłem jej, ale to uczy na przyszłość, żeby te karpy tych kan o drobnym kłączu zostawiać większe. Dobrze, tutaj szafirowa burza. Robię sadzonkę, chcę puścić w drzewko. Uciąłem sobie kilka takich długich sadzonek, już je ukorzeniam. W tej chwili już część z nich jest posadzona w ziemi, chyba robię 3 czy 4. Zostawię sobie oczywiście jedną, no ale zrobiłem kilka więcej, gdyby się coś nie udało, mam zapas. Tutaj kanna Kleopatra. Już kłącze wybudzone, gotowa sadzonka. Mam kilka takich sadzonek Kleopatry, Yellow Tigera jeszcze będę miał. Co prawda kilka dosłownie pojedyncze sztuki, więc jeśli by ktoś chciał, to proszę do mnie pisać i sobie zamówić, bo ja będę je jakby wyprzedawał w momencie, gdy będą wyglądały przynajmniej tak jak ta sadzonka, czyli będą miały jednego liścia chociażby i drugiego będą puszczały, to wtedy będą gotowe do sprzedaży. Tutaj przed nami dziwidło Amorphophallus titanum. Dziwidło, które wysiałem z nasion luty, marzec 2023, czyli tego roku. Wysiałem 3 nasiona, wszystkie 3 mi wzeszły. To jest jedno z nich. Z tych trzech jedno sprzedałem, bo uznałem, że skoro mam już duże sadzonki, no to 3 to za dużo, bo oczywiście nie mam miejsca, więc muszę tutaj bardzo oszczędnie gospodarować miejscem. Zostawiłem sobie dwie. To jest mniejsza sadzonka. Ona ma jakieś 70 cm. Ona tutaj zimuje w ogrodzie zimowym. Minimalna temperatura 10 stopni. Jakby coś się z nią źle zaczynało dziać, to oczywiście biorę ją do domu do temperatury wyższej. A druga sadzonka zimuje mi w witrynie z roślinami kolekcjonerskimi i ona jest dwukrotnie wyższa. No nie dwukrotnie, o 50% jest wyższa od tej. Pokażę Wam ją na koniec filmu. Teraz to kordelina zielona jeszcze jedna. Tutaj mamy plumerię. Jedna plumeria, druga plumeria, z tyłu dwie alokazje kukulaty. Tutaj mamy helikonię rostratę. Z tyłu brugmansja zimna. Planuję, żeby tą brugmansję wynieść do garażu. Ale na razie mam miejsce w ogrodzie zimowym, więc jakby nie wyrywam się z tym wyniesieniem, ale docelowo chyba wyniosę ją do garażu. Tutaj przed nami Red Tiger, Musa sikkimensis Red Tiger, całkowicie na sucho zimowany. Tutaj z tyłu będzie, tu jest figa. Figa, która rosła w gruncie, została wykopana. Figa variegata, zobaczcie, ona ma wariegatyczne owoce. Co widać, ten owocek ma już, ojejku, chyba z 9 miesięcy, on pewnie już nie dojrzeje, ale nie urywam go oczywiście, bo jest wariegatyczny i taki śmieszny. No ale z niego w sensie nic już nie będzie, on prawdopodobnie do jedzenia już się nie będzie nadawał. Za długo wisi na krzaczku, zasech pewnie całkowicie. Tutaj z tyłu muselka laciocarpa jeszcze jedna.
Tu mój nowy nabytek, którego Wam jeszcze nie pokazywałem. Ręka Buddy, cytrusik. Długo czekałem na taką średnią sadzonkę, bo były albo bardzo malutkie, albo bardzo wielkie i drogie, bo te wielkie kosztują po 600-800 zł. A tą w wysokości takich 60 cm, na takiej mi zależało właśnie, kupiłem za 100 parę złotych. Na razie bardzo fajnie znosi zimowanie, jest już tutaj chyba ze 3 tygodnie u mnie. Nie zrzuca liści. Wszystko jest fajnie, także będą z niej ludzie. Tutaj mam agawę. Tą agawę również wyniosę do garażu, z uwagi na to, że tutaj w ogrodzie zimowym jest za duża wilgotność powietrza na agawy. To jest agawa attenuata, o ile dobrze pamiętam nazwę. Chyba attenuata, to jest tak zwana agawa łabędzia szyja, przewieziona przeze mnie z Madery. Mam ją drugi sezon, ładnie podrosła, przyjęła się, wszystko jest z nią fajnie. Tam z tyłu taka ciekawostka, roślinka od Darka, szczupłego inaczej. Darek przywiózł ją z Zanzibaru. Tutaj kolejna helikonia rostrata. Tutaj kolejne rośliny. Tam jest zwykła acuminata Super Dwarf Cavendish. Tutaj jest Regal Shield, alokazja, która bardzo fajnie znosi zimowanie. Ją nieznacznie podlewam. Zostawiłem sobie kilka sadzonek koleusów na przyszły rok do ogrodu. Uciąłem szczepki, ukorzeniłem. Szczepki, nie mówi się szczepki. <laughs> Pamiętajcie, za każdym razem, gdy mówi się słowo szczepka, to jedna roślina umiera. <laughs> Takie krążą w internetach dowcipy, ale rzeczywiście bez sensu jest mówić szczepka. To są sadzonki, a nie żadne szczepki. Tutaj mamy Brugmansia Maja, variegata Maja. Już sadzonka ukorzeniona, gotowa. Kasuję tą swoją dużą roślinę. Postanowiłem wyhodować sobie drzewko. Jak widzicie, jest drzewko. Już gotowa, już nawet mi kwitła. Dobrze, teraz tutaj na górze kolejne dwie sadzonki Brugmansji Mai. Jak zwykle robię po kilka sadzonek, jedną zostawię sobie, reszta pójdzie do sprzedaży. Te jeszcze nie są dobrze ukorzenione, ale jak widać mają zielone listki, puszczają kolejne, więc już mają się dobrze. No i tutaj takie zimowanie roślin trudniejszych. Tu mam Leukokazja gigantea variegata, prezent od Mariusza Czarnego Heńka. Dostałem malutką sadzoneczkę, ale ma się fajnie. Wariegacji niewiele, ale też światła mało, więc nie ma co liczyć na to, że ona się pięknie wybarwi od razu. Tutaj Aurea Gagaena variegata. Tutaj Xanthosoma violaceum variegata. No, szału nie ma z tymi roślinami na razie. No tutaj niektóry liść podsech, teraz ma dwa liście aktualnie, no ale mamy okres zimowy, więc najważniejsze, żeby przetrwały zimę, a piękne będą wiosną. No tutaj moje przedszkole dla... A przepraszam, tutaj jeszcze jedna roślinka. Lime Ade kolokazja i tą kolokazję zimuję również w wodzie. Zaraz muszę tutaj troszkę wody dolać do podstawka. 1,5 cm wody na dnie. Jak roślina wypije, dolewam od nowa 1,5 cm. Jak widzicie, lep na ziemiórki konieczny. Mój sposób z wkładem Oczywiście sposób działający. Wkład był włączony jakiś czas temu, ale widać, środek się skończył, muszę uzupełnić, kupić nowy. Ale lepy na ziemiórki stoją cały czas. Niezależnie od tego, czy wkład działa, czy nie działa, zawsze trochę tych ziemiórek się łapie. Obie metody razem są dużo bardziej skuteczne. Tutaj mamy to przedszkole kannowe. No, tworzą się sadzonki. To są wszystko dubelki, więc one wszystkie pójdą gdzieś tam do Was do sprzedaży później. Tutaj kanna Thai Rainbow, kilka Kleopatr, kilka Yellow Tigerów. Tutaj na górze, tam z tyłu pielgrzan madagaskarski. Tu z przodu Dicksonia Antarctica. Alokazja Macrorrhiza Splash. O, tutaj ta ładna z tym splashem na liściach. Bardzo ładnie zimuje. No i z tyłu Cisus, to kolekcjonerska roślinka. Tu jeszcze jeden z amorphophallus, to jest Astroviridis. No już kończy swój okres żywotności, ale jeszcze nie usechł całkiem, więc jeszcze nie wyrywam, nie ucinam. Pamiętajcie, lepiej amorphophallus nie ucinać, niech sama łodyga odpadnie. Część amorphophallus źle znosi odcinanie. Tutaj również kannowa szkółka, rosną nowe sadzonki. Tutaj już kanna Bajewelet już bardzo ładnie wystartowała. Tam kanna Betany. No jeszcze będzie kilka gatunków, ale dosłownie kilka i to tylko pojedyncze sztuki. Hołówka. Tutaj też jakieś drobne sadzoneczki, no i rośliny zimujące dalej. Alokazja Venti, dwa bananki Large Seed, Oleander. Tutaj kolejna kastra z alokazjami. Jak widzicie, Mojito. Tutaj nie pamiętam, one są do siebie tak podobne. Alokazja Yellow Splash. Tak się nazywa ta alokazja. Tu kolejna Mojito. Widzę, Mojito będzie sporo sadzonek na wiosnę. Dużo babyków wydała. Tutaj alokazja Black Magic. Black Magic również. Sporo babyków, będą sadzonki na wiosnę. I z tyłu Teacup. Taka sama sytuacja, też są jakieś babyki. Tutaj zimujący papirus nilowy. Słuchajcie, ten papirus nilowy ma w tej chwili do tego poziomu ma 1,80 m, ponad 1,80 m. I jak widać, to są wszystko świeże pędy. On cały czas rośnie. Stary zasusza. Zebrałem nasionka w tym roku. Ten papirus nilowy wysiewałem z nasion. W tym roku zebrałem sporo nasion. Będę robił sadzonki na przyszły rok. Ma się świetnie, cały czas rośnie, puszcza kolejne pędy. Stare mu więdną, zasychają, a cały czas puszcza nowe.
Z tyłu dwa maurelaski. W tym roku nigdy nie ciąłem maurelasów, ale w tym roku przyszedł przymrozek, ściął mi liście i ściąłem je bardzo krótko. Nigdy tak nie ciąłem, zawsze zostawiałem przynajmniej 2-3 liście. Prowadzący plus jakieś tam liście zapasowe. Na wiosnę wystawiałem z 3-4 liśćmi, które urosły. To jest maurelas cięty na początku października. No dokładnie miesiąc temu. Zobaczcie, ile urósł przez miesiąc. Około metra. Około metra wypuścił liściora. Ten drugi troszeczkę mniej, ale też całkiem sporo. No i zatoczyliśmy koło i pokazałem Wam wszystkie roślinki, które zimuję w ogrodzie zimowym. W tym roku nie ma tłoku. Starałem się zostawić sobie taką ilość roślin, żeby mi się właśnie zmieściły i żeby był tutaj troszeczkę luzu i swobody. I udało się to zrobić. Oczywiście no, masy roślin mam jeszcze w garażu. Ponieważ film ma już prawie 20 minut, to kończymy. Pokażę Wam jeszcze ten drugi amorphophallus titanum i na tym filmik będziemy kończyć. No i zobaczcie, jesteśmy przed witrynką. Tu jest drugi z amorphophallusów. On już ledwo się mieści, muszę go przestawić na parapet. Zobaczcie. Takiej wielkości. Oba te amorphophallusy, które mam, te titany, rosną na dwa pędy. Tam ten mniejszy nawet chyba trzeci pęd już zaczyna puszczać. Tak wyglądają. Przepiękna roślinka. Roślina wysiana z nasion w tym roku. Teraz podlewam go bardzo oszczędnie, do wiosny będzie tak podlewany. Mam nadzieję, że zachowa te zielone pędy, że ich nie odrzuci. Bo jak wiemy, amorphophallusy to są rośliny, które odrzucają pędy wtedy, kiedy chcą. Potrafi zachować zielony liść kilkanaście miesięcy bez przerwy, a później jak go zrzuci, to potrafi przez kolejny rok nie puścić żadnego liścia i trzymać tylko bulwę. Dobrze, i na tym kończę dzisiejszy filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Do usłyszenia.